Ej, ty nie masz zarostu!
No, ogoliłem się.
A co, współpraca, że się ogoliłeś?
Nie no, jaka współpraca, co ty? Sam dla jaj. Ale 10 lat mniej, co?
No.
No.
Halo? Coś jest za głośno ta gra.
Ja pierdolę!
Nie, to nie da się nic zrobić.
No dziadek chuj, on tylko w CS-a gra, daj mu spokój.
Co zrobił, jak grę szukał, to ticket sprawdził.
Że ci się ten komputer nie spalił od tego wideo.
Sensitivity mouse sobie ustaw.
Ej, ale jeszcze kreator postaci, dajcie jeszcze chwilę.
Nie,
A o co chodzi w tej grze? Rozjebię was wszystkich za to, że nie chcieliście poczekać. Nina? Innocent jestem. Ej, kto jest zombie? Macie czerwone wszystko? Ktoś mnie bije! Zajebcie go! Ej, zabili mnie! Pomóżcie mi, bo mnie biją! I co wy robicie? Ej, zaraz idę grać CS-a, oni mnie napierdalają! Remsua jest do odjebania.
Dobra, jaki kod jest?
9, 2, 6, 5 8, 6, 9, 6.
9, poczekaj, 9, 2, 6.
8, 6, 9, 6.
No kurwa, jak?
8, 6, 9, 6, przecież ci mówię.
8,
6, 9, 6. Nie wiem, czy
6, dobra, jest. Dobra.
Jak się quest robi?
I teraz lewo, lewo, musisz lewo pierwszy etap, potem prawo, drugi etap. No nie.
Nie, no lewo było!
Lewo I do kreski, i teraz prawo.
I co? No.
Do kreski i lewo.
No kurwa!
Kurwa, powoli!
Ale to dyktuj.
No. No i git.
I co teraz? I co teraz mamy?
I teraz jak masz na Q, to masz teraz, widzisz, gdzie są taski na zielono, widzisz?
Tutaj mordzia. Ej, poczekaj, ty jesteś ten dobry?
No tak.
Bo ja mam na czerwono V.
A naciśnij Q, widzisz coś na czerwono?
Co?
Naciśnij Q, czy widzisz coś na czerwono?
Ta, wszystko kurwa na czerwono.
No to jesteś zły.
Żartuję, żartuję przecież. No nie gadaj, bo cię najebie.
O masz, ty będziesz umiał. Ustaw godzinę, która jest tu na zegarze, bo ty umiesz.
To mów mi, która jest, bo ja nie widzę zegara.
No nie tej daty, kurwa.
Downie.
Mała na...
No.
Mała na jedynce, a duża na dwójce.
Mała na O kurwa, przecież zobacz, ile tu idzie. Aha, dobra, mała na czym? Na jedynce?
Mała na jedynce, duża na dwójce.
Patrz, patrz. Zrobione.
I teraz widzisz, tu odblokowujemy taskami.
Co wziąć, co kupić?
Rzeczy kupywać. No pistolet pierwszy, nie? Najlepiej.
O, zwierzak, gdzie ty jesteś? Co teraz, lornetkę?
Teraz pistolet nie działa, teraz pistolet nie działa, to jest hunt jest, hunt jest.
Co mam zrobić? Coś kupić? Kurwo, gdzie jesteś? Nie rozdzielaj się. Zwierzak. Zwierzak, teleportowało mnie. Co, gdzie ja jesteś?
Halo, gdzie Dobra, jesteś.
Jestem. Ej, tu jest jakieś gówno.
Uważaj na oczy, uważaj na oczy, widzisz?
Ej, coś tu idzie gówno. On się zamienił,
Pago, pago, tu, chodź.
On się zamienił.
Co ty pierdolisz?
On się zamienił.
Zmieniłem.
Uwaga, uwaga, biegaj.
Ej, multi się zamienił, zniknął znowu.
Ty się zamieniłeś, kurwa, głową z umysłem, ty kurwo!
Śmieciu, ty jesteś niewidzialny co chwilę, zajebię cię, przysięgam ci.
Debilu, każdy jest niewidzialny, tyś...
Ej, co tam się dzieje? O nie!
To Remsua, Boże!
Zamkali Pago na pewno nie jest! Pago na pewno nie jest.
Ja zabijam, multi jest kurwa, nie żyje, nie?
Nie jestem idioto jebany,
Za wyzwiska cię walę na sukę, kurwa, gnoju.
Ty kurwo, nawet nie masz dowodu na mnie, skurwysynu.
Multi, wydałeś na siebie wyrok, kurwa, tylko cię znajdę. A kurwa, mam cię.
Weźcie mu tą broń!
Czemu się zamieniałeś, kurwa, w niewidzialność?
Chłopie, każdy był niewidzialny, ty kurwa.
Tak? A słowa mocne czemu były użyte w tym wszystkim? Mocne były słowa użyte.
Weźcie go proszę, on jest kurwa psychicznie chory.
Przeproś za to, co mówiłeś, bo jest bardzo mnie zabolało to. Już straciłem brodę dzisiaj, nie chciałbym stracić kolegi. Odjebię cię, przysięgam.
Wyglądasz pięknie.
Tylko zobaczysz, że będziesz podejrzany znowu. To piątka. Spokojnie, spokojnie, ale teraz wytłumaczcie mi jeszcze raz, czyli takie rzeczy jak jest faza jakaś, to się stajemy tacy, że znikamy, nie? O.
Teraz nie jestem bezbronny.
No dobra, ale teraz jesteśmy pogodzeni chyba, nie?
No tak, tak.
Chyba że jesteś zarażony faktycznie. Co się dzieje?
Nie jestem zarażony, stary, bym zarażony.
Ej, dobra, dobra, dobra.
Dobra, stary, co teraz? Co teraz?
Nie wiem, bo kurwa... Nie byłem w tym mieście. O kurwa. O kurwa.
To ty? To ty?
Ja. Czemu ja znikam i mnie teleporty są takie... Ała, pomocy!
Ty kurwa!
Wiedziałem! Ty śmieciu! Chcę walczyć z nim. Mówiłem, że multi? Mówiłem.
Ale to szmata, bo ja mu dałem shielda, się zapytałem, czy jest
Ty, zajebista ta giera, kurwa, jak tu się w lobby czeka 7 lat.
Brakuje ci skinów w grze? Marzysz o niesamowitych przedmiotach, które będą cieszyć twoje oko? Czy ta gablota brzydkich skinów nie przypomina ci czegoś? Czas to zmienić. Na Hellcase możesz otwierać skrzynie z niesamowitymi skinami. Spróbuj swojego szczęścia, użyj kodu na darmowe środki do gry oraz plus 15% do depozytu.
Pago. Infected jestem? O kurwa, z multi jestem. Ja pierdolę. Multi zjeb ktoś napisał. Ktoś jest nieelegancki.
Co to ma być, kurwa?
Coś jest niefajny.
Kurwo jebana.
O kurwa, co to jest?
Co się dzieje?
Co to jest?
No co się dzieje? Potwory są! Pamiętajcie, że one mogą teleportować!
Ej, gdzie ja jestem? Jak się zamienić? Jak się zamienić?
Pod T, pod T.
Kurwa, nikogo nie widzę, ty. Co ty robisz?
Co? Nie. Puszczaj mnie, pogoska, ty kurwo! Zostaw mnie!
Kurwa mać, zjebałem. Kurwa, wiesz, że to ja jestem, co teraz? Jak to zwalamy na zwierzaka?
Dobra, Pągowski się zmienił przy mnie, prawie mnie zabił, mam
Zwierzak się zmienił, atakował mnie! Zwierzak jebany! Nie słuchajcie go! Do choroszczy ze skurwysynem! Zwierzak się zmienił, zaatakował mnie! Kurwa, jest problem, co teraz mam robić? Ukrywać się?
Nie wiem właśnie, kurwa.
A to o tobie wiedzą?
O mnie nie wiedzą, o mnie nie wiedzą.
Ej, zwierzak jest! Gdzie jest zwierzak? Uważajcie na zwierzaka!
Odpalone.
Uważaj, multi, na zwierzaka! Od razu go wotujemy!
Uwaga! Pago odpalił przed chwilą ołtarz, powtarzam, Pago odpalił przed chwilą ołtarz. Odjebcie Pągowską! Do boju! Nie pozwolimy Knutowi wygrać gry! Niech ginie! Do boju!
Zamieniłem się, walej na sukę. Kurwa jebana z aparatem gdzieś jest.
Dobra, wbija się w nich, kurwa, wyjebane, dawaj, wbiegaj tu. Ja ich tu blokuję, żeby nie mogli biec. Dawaj, dawaj, tak jak ja stoję.
Wali z pistoletu.
O kurde, Janet!
A nie! Dzięki, dzięki, dzięki! W którą stronę?
Ląduj mnie, kurwa! Ja pierdolę, złapał!
W którą stronę?
Złapał go.
Pągowska!
Do spodu, skurwią.
Przepraszam, diabeł. Za trzecim Pągowską.
Z aparatem zginął. Żyjesz, multi? Wszystko git? Ej, to jest zwierzak, do chuja bolca, zabij diablesa.
Kurwa, Pago, już diables mówił, że ty żeś altara kurwa odpalił, już nie wywinie.
Dobra, on pierdoli, że on jest pijany. Ja nie mam klamki, multi. Dobra, mam klamkę.
No mi grę wyjebało, kurwa mać. Pago, jakim cudem ty mnie kurwa słyszysz?
Magic. Jesteśmy połączeni krwią.
A, Ortiz też mnie słyszy. <laughs> Ortiz, jak coś, to nie wiesz, że Pago jest zły.
Jasne, jasne, ja nic nie słyszałem.
<laughs> Ja pierdolę, no więc się wyciszył.
To jest zły?
No kurwa!
Ciszej, ciszej.
Uwaga, mamy złe osoby!
Pierdolę, no nie mogę ich znaleźć. No gdzie oni są, te śmiecie?
Pągowski! Urządzamy polowanie na ciebie, ty potworze! Nie utkniesz na...
Co kurwa?
Dobra, pistolet i Pago szukamy.
Słowa przed tragedią.
Tak, szukamy go. To nie było wtedy.
Zamknij mordę.
No kurwa, jak?
Halo! Halo! Pomocy!
Proszę was, to był zwierzak.
Ty, no gdzie on?
Błagam.
Tutaj, szybko, szybko, szybko do mnie!
Nie, porozmawiajmy, negocjujmy.
Szybko! To był zwierzak, on nie żyje, człowieku, jesteś potworem!
Nie byłem.
Jak tam się dostać?
Szybko! Zabił mnie!
Czekajcie, windę wzywam.
No chodźcie tu!
Takiego to jebane.
A ty kurwa, co tak brzmisz?
Dobra, wyrzucili go.
Dobrze.
O.
Nie.
Easy.
Jestem niewinna!
A pokaż, co masz ten.
Ja pierdolę.
Mogę ci wszystko pokazać, co chcesz.
Pokaż, bobra.
Co kurwa?
Dawaj, jaki kod jest? Jaki kod jest na drzwiach?
Już. 9587.
Jak coś, to Multiego znowu wyjebało. Głupczycki internet XD.
Dobra.
Byłem i uciekłem.
Fajna fryzura, dziękuję.
A nie, bo
Nie, Janina nie był, został zaatakowany. Janina, ja ty przetrwałeś tam ten atak, czy jak to tam było?
No przetrwałem właśnie.
Ale zaatakował cię?
Tylko że... Tak. To nie wiem, zostało mi ze 20 sanity.
A, ale ile masz sanity? A ile masz sanity?
20?
A, no to może być. To nie, Janina nie jest w takim razie, wiesz? Janina, nie ruszaj się jeszcze.
A sanity musi być wysokie czy
Dobra, moi
No.
niskie?
drodzy, mam... Ja nie mam tego.
Ej, weźmie mnie ktoś do sklepu, zaprowadzi? A, tu jest sklep.
Mam pewność.
Przepraszam, mogę przejść? Przepraszam.
Ale tak to się sprawdzi.
Nie jest to Delta.
Remek, to jest Remek, to jest Remek! To jest Remek, przy mnie odpalił ołtarz i zaczął do niej strzelać, jak zawsze, że ołtarz odpalił.
O kurwa.
Kurwa, nie mam broni! Nie mam broni, weźcie go załatwcie, ja nie mam broni, ja nie mam broni.
Gonimy go.
Weźcie go załatwcie. Nice, dobra, no i tyle.
Leży.
Dobra, głosujemy, łatwo.
Żegnaj, Remigiuszu.
Łatwo, łatwo.
Żegnaj, Remku, Maciaszku, gnojorzu.
No, dobra, Grzesiu.
Co mi się stało z mordą? Odmłodniałem. Botoks sobie wstrzykiwałem.
Ej, czyli...
Jest tylko jeden killer już chyba.
Mnie przeteleportowało i byłem przy budziku. O, przy tym budziku byłem.
Zawsze to już jest zagadka. Jest.
Ej, wiecie co? Ej, szczerze mówiąc, jeśli Janina to nie jest, Anterias nie jest, to szczerze mówiąc nie wiem, czy to nie jest Pago.
No nie, mnie jak była noc, to mnie teleportowało i wybiegłem tutaj przy budziku.
No. No bo Pago albo Diables jak na moje, a Diablesa ktoś Diables ten?
No to gdzie jest Diables? To dlaczego Diablesa z nami nie ma? To nie jest on podejrzany?
Nie wiem.
Jak go nie ma z nami?
Właśnie gdzie oni są? Ja idę ich szukać.
No ja absolutnie tego nie kumam.
Trzymajmy się razem i będzie good.
A, ja tu one, two...
Ej, Bladii, bo zostałeś. A gdzie jest? No i zobacz, oni pobiegli.
A, gdzie pobiegli? Halo, gdzie wy pobiegliście?
Ty jesteś toksyczny?
Tutaj.
Znaczy jesteś toksyczny, ale czy jesteś wampirem, czy tym skurwysynem?
Nie, nie jestem, nie jestem wampirem.
No to ja nie jestem też. Dołączmy, trzymajmy się, Baldi, razem.
Poczekaj.
Dobra, jesteśmy w trójkę, jest okej. No moim zdaniem
Elo.
Dobra, bądźmy razem w takim razie.
Diables jak nie ma z nami.
Pago, ile masz elo w szachach?
Wiem, że...
O kurwa, zero.
A, to dawaj rozwiąż tą zagadkę szachową.
No to robisz, dawaj.
Nie no, nie, wyjdź kurwa z tych szachów.
Nie.
No wiedziałem, żeby w szachy nie grać, kurwa.
Test result, nie kumam tego totalnie.
Też nie wiem, za cholerę. Pierwszy raz to widzę w ogóle.
No, ej, jak z tych szachów
To jest 3, 3 low. Nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi.
Biję konia, no tyle wiem o szachach, no. Dobra, uważajcie na Diablesa. Najlepiej jakbyśmy go znaleźli i odjebali. Zaryzykujmy na moją odpowiedzialność. On się chowa, no.
Dobra, to może być.
Chodźcie, no to chodźcie się ustawimy tu tak o. Ja se zjem.
No.
Ej, gdzie on jest? Ej, on zniknął, ten nasz. O co tu chodzi? To był ten... Skurwysyn.
Zniknął, ale nie, on idzie, idzie.
Uważaj, uważaj na siebie. Uważaj, uważaj!
Potwór, potwór, potwór.
Kurwa! Nie mogę strzelać!
Spierdalamy, spierdalamy szybko!
No ale gdzie? Czemu nie jest noc?
Nie wiem!
Ja nie mogę, klamka mi nie działa do kurwy bolca.
O kurwa, nie.
Gdzie ty biegniesz?
Dobra, nie wiem, biegnij po prostu, biegnij po prostu, spierdalamy!
No ale gdzie? Ja nie mogę biec! Zostaw na mnie, poczekaj! A strzelaj z aparatu! Rób mu zdjęcie, kurwie!
Dobra, zdjęcia! Szybko, kurwa!
Rób mu zdjęcia! No nie zostawiaj mnie!
Strzelaj! Zostawił mnie.
Janina, nie się przyznał, to mi się wydaje, że teraz to jest wszystko.
Jeszcze Diables tak kurwa fejkuje to, przecież to wiadomo, że...
No, Diables, no co masz jakby...
No, tak jest jak się nie... No czasami trzeba podjąć decyzję poważną.
Ej, dawaj, dawaj Diablesa, dawaj go!
Dobra, że zareagował.
Komu ufać? Komu ufać?
Dobra.
Za tę grę co
Głosowali?
No, dobra, jednak jest Janina.
Ty to nie było.
Ale jak coś jestem guardem, poczekaj, użyję na ciebie ochrony.
Ale to czekaj, to kto jest? Jak był... Ma, Janina jest jeszcze.
Kurwa!
O!
GG, GG.
Wyciągnięte.
Janina, jak coś, to możesz cztery takie drewno rozwalać jako
No cóż,
Ty!
ten potwór.
losy.
Bladii jak mężczyźni na pistolety?
To nie wiem, tego nie jest.
Jak mężczyźni, bez kitu.
Ej, kurwa, to można jedną osobę eliminować?
A nie, grają dalej.
A, można, no jednak można.
Nie wiedziałem, że można jedną osobę, myślałem, że jeden na jeden to już przegrana jest.
Cześć, Andrzej.
Ja pierdolę.
Wiesz co, bladii? Wiesz co, bladii?
Dobra.
Pierdol się.
Zjebałem, ale wiesz to...
To było tak obvious. Ej, ja się zastanawiam, bo jak powiedzieliście, że to jest
Nie, no właśnie...
Cześć.
Remek, to jako Janina jako jedyny nie strzelał, nie? I stał obok was.
A to nie widziałem tego, co nie? Nie wiem, ja wcześniej Janinę spotkałem i wtedy on akurat uciekał przed potworem, więc
No.
A mówiłem, że Diables?
myślałem, że nie jest, co nie?
Ja nie byłem.
Nie?
Że...
Trzech synów matka miała, dwóch słynęło z mądrości, a trzeci, co był głupi, poszedł do łączności. Ti ta ta ti ti ta ta ti ta ta ti ti.